Kto to jest Duda?
Prezydent.
Wow! Kto to jest Andrzej Duda?
Prezydent.
I?
Nie wiem. Premier.
Dlaczego zabraknie wody pitnej na świecie?
Nie zabraknie, tak? Proszę nie kłamać mnie tu, nara.
Nie trzymaj. Wymień trzy cechy, które charakteryzują młodzież dwudziestego pierwszego wieku. Powiedz nam, czy umiesz opisać młodzież dwudziestego pierwszego wieku, czyli nas, jednym słowem?
Rozpieszczeni.
Najtrudniejsze pytanie. Kto to jest Andrzej Duda?
Prezydent Polski.
Kto to jest Andrzej Duda?
Życie.
Kto to jest Andrzej Duda?
Na prezydent Polski.
A co byś zrobił, gdyby Andrzej Duda przyjechał pod twój dom i chciał u ciebie przenocować?
Zabiłbym go! Proszę o powtórzenie.
Co byś zrobił, gdyby Andrzej Duda przyjechał do ciebie pod dom i zapytał, czy może u ciebie przenocować?
Kazałbyś mu spać w budzie na co? E, no pozwoliłbym.
Opisz jednym słowem młodzież dwudziestego pierwszego wieku.
E, e, e. Język, język! E,
Dobrze ci idzie.
E, nie wiem.
Dobra.
Myślisz, że woda pitna może się kiedyś skończyć?
Tak.
Dlaczego?
No, bo wszystko wysiorbiemy.
Kto to jest Kopernik?
Astronom, matematyk i lekarz.
Jakie znasz fora społecznościowe?
Facebook, Instagram, Snapchat, N K, Twitter. Właśnie Twitter, A.
Słowo odzywki. Jakieś słowa.
Yo! Nie wiem.
Pip.
Ja, ja już nie młodzież.
To się wypipuje.
Dużo tutaj młodzieży, więc.
Okej. E, jakie są najbardziej popularne trendy wśród młodzieży? Chodzi bardziej o ubiór, jakieś śmieszne rzeczy. E, jak było lepiej, jak było osiem lat podstawówki czy gimnazjum? I podstawówka osobno.
Nie mam porównania, bo nie wiem jak było, jak było osiem lat podstawówki.
A kto to jest Rezi?
Nie mam pojęcia.
Czy raczej nie?
No pewnie jakieś tam się znajdą, ale to zależy od młodzieży, to jest sama harcerska, więc nie będę deprawował.
Okej, em, czy znasz jakichś youtuberów?
Znam Adbustera, bo mieszka koło.
Tak, starsza, jutro znowu będzie pomidorowa. Robią nam z rosą wczoraj.
Czy to jest hit młodzieżowy?
No trochę tak. Przynajmniej w naszej klasie popularny.
No to jeszcze... No to kto to jest Duda?
Tata Krzycha.
A... Opisz jednym słowem młodzież dwudziestego pierwszego wieku.
Kutas.
Brat księdza.
Może się kiedyś skończyć?
Tak. Co może?
Dlaczego? Czy woda pitna może się kiedyś skończyć?
Obiad? No, bo...
Wspaniale wygląda, że możemy zacząć.
Dobra. Kto to jest Andrzej Duda?
To jest prezydent Polski? <laughs> Nie wiem.
Kolejne pytania.
Ym, czy woda pitna może się kiedyś skończyć?
Tak.
A dlaczego?
Bo... <laughs> Bo jej nie będzie.
<laughs> A dlaczego jej nie będzie?
Bo się skończy.
Czy...
Ej, przeszkadzacie.
Opisz młodzież dwudziestego pierwszego wieku jednym słowem.
O kurde.
No co to jest YOLO?
You only live once. Czyli? No, że żyje się tylko raz.
Okej. Do tego są bzdury.
A, ja, ja za chwilę idę się myć.
Rozumiem, że to są Japonki, tak?
Tak, ja się za chwilę idę myć.
Czy Japonki są modne?
To zależy.
Wśród dziewczyn tak.
Ale tak w gimnazjum? Chodzą Po prostu?
Na razie.
Po korytarzu?
No widzisz, bywa. Cześć Hubert. Powiedz mi, kto to jest Andrzej Duda?
Piłkarz. To jest, to jest Andrzej Duda prezydent. Andrzej Duda na prezydent kraju. I zielony Andrzej Duda i dziewczyna Andrzej Duda.
Czy, czy da się lubić młodzież dwudziestego pierwszego wieku?
Da się, ale bardzo trudno.
Dlaczego trudno?
Bo niektórzy biją, a niektórzy są mili i chętnie się zaprzyjaźnią.
Czy wiesz, kto to jest Rezi?
Rezi? Nie.
A jak myślisz?
Strażak?
Jak myślisz, kto to jest Messi?
A, Messi to piłkarz z F C Barcelony, mój prawie ulubiony. Z Polski, ale on nie jest Polakiem, więc dlatego nie jest mój ulubiony. Najbardziej.
Dlaczego zabraknie kiedyś wody na świecie? Dlaczego zabraknie wody pitnej na świecie? Nie wiem. Jaka jest młodzież dwudziestego pierwszego wieku?
Fajna.
Dlaczego zabraknie wody pitnej na świecie? Co to jest Duda?
Prezydent Polski.
Jaka jest młodzież dwudziestego pierwszego wieku?
Zajebista.